Też w tej kontemplacji ciszy niesamowite pomysły, niesamowite tutaj zakiełkują idee, takie, które potem pozwolą Wam zweryfikować swoje właśnie tutaj miejsce i działania na ziemi, więc fajnie. Niektóre po prostu e, też zrobią sobie urlop, dłuższy odpoczynek, coś dostaniecie takiego, gdzie będziecie mogli po prostu e, trochę wytchnienia tutaj e, złapać. Także, także fajna sprawa. Odpoczywać, relaksować się. Co? Raki. Mhm. Raki dostaną po prostu co? Raki dostaną, bo to są pozytywne, więc raki dostaną więcej namiętności, pasji, energii uwodzenia, erotyzmu, tak? Ognia tutaj po prostu, więc jak najbardziej, jak najbardziej tutaj wykorzystać. Co niektóre raki mogą dostać jakiś zastrzyk gotówki niespodziewany, tak? Dobrze. Lwy. No tak. Lwy też dostaną po prostu jakieś pieniądze, tak? Albo dobrą ofertę pracy, może jakąś premię, może ktoś jakiś awans, coś, co, co będzie dla nich cenne, lub no tutaj będzie albo jakiś fajny przyjaciel się zjawi, na którym będzie można polegać, lub też facet taki, wiecie, konkret, może z energii ziemskiej, albo taki, który po prostu ma do zaoferowania też bezpieczeństwo i pewność, nie? Fajnie. Co mamy dalej? Pannę. Co panna? Mhm. Panna będzie wygłaszała gdzieś swoje, swoje racje, będzie bronić swojego zdania, dostanie tutaj audytorium, dostanie tu może jeszcze jakieś sytuacje rewolucyjne, gdzie będzie chciała i mogła zmieniać świat, właśnie głosić swoje poglądy, będzie słyszalna, więc tutaj jakby no, będzie jakby może też budowała jakieś swoje imperium, będzie prowadziła też gdzieś grupę. No, na pewno będzie widzialna i słyszalna, będzie miała jakieś pole do popisu i przebicie. O, tak? Ze swoimi racjami. To na pewno. Waga. Waga. Dobrze, waga będzie się uczyć, tak? Waga będzie, może, może się dokształcać, waga zadba o swój umysł, intelekt. Co jeszcze może dostać? Bardzo dużo, bardzo dużo tutaj inteligencji, bardzo tutaj dużo jakichś może ważnych dokumentów, które, przez które będzie mogła zrealizować swoje plany. Coś, co ją ukierunkuje i, i wreszcie jak gdyby, to też może być rewolucyjny jakiś pomysł, jakiś błyskotliwy pomysł, który ją tam nawiedzi i, i pomoże jej potem realizować się w życiu.
Tak? Waga to była, tak? Skorpion. Dobrze. Skorpion będzie rozmarzony. Skorpion dostanie też, zauważy jak gdyby potencjał, potencjał emocjonalny i w sobie oraz gdzieś, gdzie jest obok niego, ale niekoniecznie na ten, który zwracał do tej pory uwagę. I zobaczy tych wreszcie do, dotrze to do niego, tak? Też dostanie taki przebłysk i, i poukłada te emocje, zobaczy też, jaki ma potencjał emocjonalny w sobie, co może dać i jacy ludzie z dobrymi emocjami, wspierającymi są obok niego, tak? Obok niego i on ich wreszcie dojrzy i będzie wiedział, że oni są też cały czas, byli koło niego lub dopiero się też znajdą i um, będą czymś, czymś dobrym i już nie trzeba będzie bujać w chmurach albo y, patrzeć zupełnie w jakąś inną stronę, tak? Strzelec. Strzelec, proszę. Strzelec pięknie dostanie, um, dostanie opiekę, opiekę z góry, opiekę sił wyższych tutaj w nagrodę, na bezpieczeństwo, ochronę i, i prowadzenie, na wyjście z trudnych sytuacji. Dostanie też pewne jakieś uzdrowienie, wyzdrowienie lub też osiągnie po prostu harmonię w przyszłym roku, tak? Co go też, też spowoduje no, fajne, fajne zrozumienie siebie i rzeczywistości. Super. Koziorożce. No tak, koziorożce tutaj będą mieć tak, albo y, jakąś kobitkę z trygonu powietrza lub taka, która pracuje słowem lub y, jest bardzo inteligentna, więc być może taką spotkają, być może z taką nawiążą kontakt, będzie im do czegoś potrzebna. Mogą też sami wziąć się za naukę, jakieś sytuacje przyjdą do nich, w których będą mogły pokazać swoją inteligencję, będą mogły właśnie popracować głową, popracować słowem, tutaj też jak gdyby obronić swoją prawdę, tak? Więc, więc pięknie. No tutaj u koziorożców akurat będzie też, już będą też szukać jakichś informacji, będą dochodzić do niej informacje, one, one będą informować, tak? Tu jest ważna informacja, komunikacja, więc tutaj koziorożce będą bardzo intelektualne też być może lub z kimś takim wejdą w współpracę. Dobrze. Dalej mamy wodniki. No tak, wodniki dostaną siłę, moc, potęgę, tak jak to w, w erze wodnika, no to dostaną poryw nowości, świeżości, siły, energii, witalności, no też pewne na przykład uzdrowienie, co jeszcze No, niektóre będą, będą, wezmą się na przykład za sport, a niektóre zadbają o siebie też, będą mieć możliwości, że zadbają o siebie też w jakiś sposób tutaj fizycznie, wezmą, zmienią też dietę, tryb życia i tak dalej, więc, więc takie tutaj zmiany mogą, mogą przyjść. Natomiast też gdzieś pójdą z impetem, też w coś się wdrożą, zaangażują, tak? Więc tutaj też wodniki będą rządzić. Dobrze, co mamy jeszcze? Wodniki yy, i ryby. Tak? Dobrze mówię? I rybki na końcu. E, proszę, dobrze. Rybki tutaj będą po pierwsze zbierać jakieś, jakieś swoje dobra. Będą też być może kupować, robić jakieś zakupy, coś, co będzie dla nich cenne. Być może dostaną jakąś, jakąś dodatkową gotówkę, którą wcześniej na przykład sobie, na którą wcześniej czekały, więc teraz tutaj się okaże być może jakiś też z, zwrot, coś właśnie niespodziewanego. To jest też, że może ruszycie swoje oszczędności na to, by, by po prostu kupić sobie też coś ładnego, poświęcicie po prostu dla siebie te pieniądze. Być może na co, w coś zainwestujecie, to też tak jest, może zainwestujecie, tak? Na pewno dostaniecie tutaj pewne bezpieczeństwo finansowe, tak? W przyszłym roku. No i fajnie, żebyście mogli coś. Dobrze też planujcie sobie pieniądze, bo, bo nie musicie tak ich tam trzymać, możecie, możecie tutaj jak gdyby nimi dysponować. One pójdą dalej, że tak powiem, w świat i przyniosą inne, nowe, więc tutaj możecie też jak gdyby wejść może z kimś w współpracę, tak? Zobaczcie, zastanówcie się. Dobrze, na pewno budujecie też, będziecie budować jakieś nowe fundamenty tutaj sobie pod, na przyszłość, tak? Super. No i myślę, że to wszystko. Wszystkie znaki mam dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Mamy. No to skończyłam to czytanie energii na gwiazdkę. Trzymajcie się wszyscy zdrowo, z optymizmem, uśmiechem na przyszłość. Jakkolwiek tylko można. Wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Pozdrawiam jeszcze w tym roku i do zobaczenia w następnym. Papa, zdrówka wszystkim.